Witajcie na naszym kanale dla Ciekawskich Shopping, miejscu, gdzie prezentujemy dla Was najciekawsze zdobycze zakupowe. Pamiętajcie, że linki do produktów znajdziecie zawsze w opisie filmu. Dziś coś dla mam, tych obecnych i tych przyszłych. Influencerzy powiększają swoje rodziny, rodzą się dzieci, a to tylko napędza zakupy parentingowe. Nic dziwnego, rzeczy dla niemowląt są coraz piękniejsze i będąc mamą nieraz trudno ich sobie odmówić, nie tyle dla dziecka, co dla siebie. Wiadomo, maluchom musi być wygodnie, design jest sprawą drugorzędną, ale dlaczego rzeczy dobrej jakości nie mogą przy okazji cieszyć oka i sprawić, że rodzicielstwo będzie piękne nie tylko ze względu na uczucia temu towarzyszące, ale też wizualnie? Mamy dla Was rzeczy, które jesteśmy przekonani skradną Wasze serca, ale też po prostu się przydadzą. Numer jeden to pieluszki ekologiczne. Chyba już nikomu nie jest obojętny wpływ na środowisko, jaki mają tony pieluch jednorazowych. Te są inne, bo w całości biodegradowalne. Wykonane są z masy celulozowej, barwione bez użycia chloru, a przy pozyskiwaniu drewna do produkcji celulozy zostało zachowane naturalne funkcjonowanie gospodarki leśnej. Pieluszki są cienkie i ultrachłonne, z warstwą odprowadzającą wilgoć. Chusta dla niemowląt to coś, z czego ucieszy się maluch nawet o tym nie wiedząc. Dobroczynny wpływ chustowania został już wielokrotnie podkreślony, a noszenie bobasa w chuście dobrze wpływa na jego rozwój. Chusta Izmi daje możliwość noszenia niemowlęcia w dwóch pozycjach, z przodu lub z boku i przeznaczona jest dla dzieci od dwa przecinek trzy kilograma do dziewięciu kilogramów, czyli do około dziewiątego miesiąca życia. Łatwo i szybko się zakłada, a bambus, z którego została wykonana, jest lekki i bezpieczny. Produkt jest certyfikowany przez Międzynarodowy Instytut Dysplazji Stawu Biodrowego. Kołyska to bardzo przydatny mebel przez pierwsze miesiące życia bobasa. Zajmuje mniej miejsca niż tradycyjne łóżeczko. Można ją przysunąć bezpośrednio do łóżka. Maluszek, słysząc i czując bliską obecność mamy, będzie spał lepiej. Pokazywana przez nas kołyska przeznaczona jest dla dzieci od urodzenia do około piątego miesiąca życia. Dzięki sprężystej podstawie dziecko poruszając się samo wprawia kołyskę w delikatny ruch, ale nie ma obaw, że kołyska się przewróci. Mebelek jest łatwy w montażu i mimo teoretycznie wysokiej ceny warto w niego zainwestować, bo produkt tej marki można potem bez problemu sprzedać lub ofiarować kolejnym rodzicom. Kosz Mojżesza przyda się, gdy chcemy mieć dzieciątko na oku zawsze i wszędzie, a nie chcemy, by cały dzień spędzało w bujaczku. Kosz może służyć nam jako turystyczne łóżeczko, podczas podróży zapakujemy do niego pieluszki, kocyki i inne akcesoria dla dziecka, a gdy maluszek z niego wyrośnie, może służyć za kosz na zabawki. Wózek spacerowy to coś nieporównywalnie ważniejsze niż gondola, która służy maleństwu przez około siedem miesięcy. Spacerówka będzie potrzebna dużo dłużej. Tu mamy dla Was hitowy i sprawdzony, a w dodatku przepiękny wózek elodie Details. Najmodniejszy obecnie wzór to Dots of Fauna, który tu widzicie, ale w opisie filmu jest link również do innych kolorów. Kolejną niezbędną rzeczą jest fotelik samochodowy z bazą z grupy wagowej zero do trzynastu kilogramów, czyli od narodzin do około pierwszego roku życia. Fotelik został wyposażony w system ochrony bocznej Side Protection System, który zapewnia optymalną ochronę główki oraz barków małego pasażera. Wyposażony jest w specjalną wkładkę dla niemowląt, która chroni i utrzymuje właściwą pozycję ciała dziecka podczas transportu oraz podróży samochodem. W komplecie jest baza, na której fotelik montuje się tyłem do kierunku jazdy. Jest to najbezpieczniejsza pozycja dla przewożenia dzieci.
Do wózka na pewno przyda się śpiworek, jeśli bobas przychodzi na świat zimą. Pokazywany przez nas śpiworek pasuje do większości standardowych wózków. Wiatroodporna i wodoodporna powierzchnia nie przepuszczają deszczu i śniegu, a izolowane panele zapewniają skuteczną regulację temperatury. Uniwersalne otwory umożliwiają mocowanie do pasów bezpieczeństwa. Są one również kompatybilne z szelkami zamocowanymi na stałe. Praktyczna klapa kieszeni zapobiega ześlizgiwaniu się śpiworka. Wyprawka nie może być kompletna bez kocyka. Polecamy lekki, przewiewny, dobry będzie bambusowy. Najlepiej by nie miał pomponów ani chwościków ze względów bezpieczeństwa. Kocyk ze zdjęć jest prosty, piękny i klasyczny. Przędza bambusowa posiada właściwości termoregulacyjne, dzięki czemu utrzymuje komfort cieplny, zapobiega przegrzaniu, oddycha i świetnie odprowadza wilgoć. Kocyk doskonale sprawdzi się w łóżeczku, wózku czy foteliku samochodowym. Niezastąpiony w wyprawce, idealny na prezent. Mamie z pewnością przyda się też przewijak, bo zapewne pojawi się wiele okazji, gdy trzeba będzie przewijać w restauracji albo na stacji benzynowej. Lepiej wówczas położyć maleństwo na własnej macie, głównie ze względów higienicznych. Ta mata do przewijania z pewnością się przyda. Jest miła w dotyku i łatwo zmywalna. Ma dwa wymienne wkłady frote i składa się do poręcznych rozmiarów, a rozłożymy ją nawet jedną ręką. Mamy wiedzą, że to ważne. Rzecz ostatnia, ale nie najmniej ważna, wózek głęboki. Celebrytki wożą swoje dzieci wózkami Cybex by Jeremy Scott, ale charakterystyczny zestaw gondolki, spacerówki i fotelika ze złotymi skrzydełkami to wydatek ponad dziesięć tysięcy złotych. Można kupić podobne i równie eleganckie modele, jak na przykład Junama Gold, czarno-złoty, dobrze oceniany. Mając dziecko, łatwo popłynąć z wyprawką. Wszystko jest piękne i urocze, zwłaszcza dekoracje pokoju dziecięcego. Warto kupić takie, które potem będą zajmować mało miejsca i bez żalu się ich pozbędziemy. Taki balonik to urocza dekoracja nad dziecięce łóżeczko. Można zdecydować się na jeden lub zawiesić kilka. A co powiecie na taką gigantyczną gęś? To obecnie krzyk mody na Instagramie, jeśli chodzi o dekoracje dziecięcych pokoi. Gąska jest sympatyczna i bezpieczna, a w miarę jak dziecko rośnie, staje się wielkim przyjacielem i niewątpliwie zdobi pokój malucha. Wystarczy spojrzeć. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Wkrótce wracamy z innym tematem i kolejnym filmem. Jeśli filmik się Wam podobał, zostawcie nam łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Pamiętajcie też, że linki do produktów znajdziecie w opisie filmu. Do usłyszenia, cześć!